Dzień dobry, Katarzyna Karaśkiewicz. W dzisiejszych informacjach policja podpowiada, jak zabezpieczyć mieszkanie i dom podczas wakacyjnego wyjazdu, straż miejska na rowerach, a na koniec przypominamy o darmowych badaniach. Trwają wakacje, czas błogiego lenistwa, wyjazdów i żniwa dla złodziei. Właśnie dlatego warto pamiętać, aby zabezpieczyć się podczas wakacyjnego wyjazdu.
Wakacje to czas przyjemny dla nas wszystkich, czas urlopów i wypoczynku, często z dala od domu. To także czas idealny dla wszystkich złodziei, którzy wykorzystują nadarzające się okazje. Jak zabezpieczyć swoje mieszkanie i majątek? Podpowiadamy.
Warto przed wyjazdem na urlop poprosić sąsiada bądź też inną zaufaną osobę, żeby w czasie naszej nieobecności zaopiekowała się naszym mieszkaniem bądź też domem.
Warto zadbać też o skrzynkę pocztową, ta również może zdradzić naszą nieobecność.
Ważnym jest również to, aby sąsiad bądź też ta zaufana osoba przez nas opróżniała skrzynki pocztowe, bo korespondencja, która znajduje się w skrzynce, przepełniona ta skrzynka już daje pierwszy sygnał potencjalnemu złodziejowi o tym, że już od dawna nie przebywamy w swoim mieszkaniu. Warto jest również, aby przed wyjściem sprawdzić, czy na pewno mamy zamknięte okna, jak i również, czy na pewno zamknęliśmy drzwi od naszego domu bądź też mieszkania.
Należy więc, wychodząc z domu, zachować zdwojoną uwagę.
Jak co roku, tak i teraz porządku na ulicach miasta pilnować będą także rowerowe patrole municypalnych.
O spokój i porządek na terenie całego miasta dbać będą strażnicy miejscy na rowerach. To już tradycja, że w miesiącach letnich na ulice i chodniki miasta wyjeżdżają strażnicy miejscy na rowerach. W tym roku z powodu pandemii koronawirusa ich obecność na płockich drogach została opóźniona.
Głównie patrole rowerowe, które są środkami lokomocji bardzo ekologicznymi, są szybsze niż patrol pieszy i również szybsze niż patrol zmotoryzowany w kwestii tworzenia się na ulicy korków, tak? I tam, gdzie radiowóz będzie dojeżdżał wolniej na interwencję, tam patrol rowerowy pojawi się szybciej.
Patrole rowerowe spotkamy głównie w ulubionych miejscach spacerowych płocczan, choć nie tylko.
Tak naprawdę patrole rowerowe to mają służbę na terenie całego miasta, ale uwzględniamy głównie te patrole na terenie Starego Miasta, gdzie jest sporo turystów, nad Zalewem Sobótką, Wzgórze Tumskie, wszelkie parki i skwery. Patrole rowerowe wykonują takie same zadania jak chociażby patrole zmotoryzowane.
Mają ze sobą funkcjonariusze wszystkie środki przymusu bezpośredniego, czyli zarówno pałkę tonfę, jak i kajdanki, gaz. Mają ze sobą również radiostację, no i bloczek mandatowy, bo również wykonują swoją pracę i w kwestii zakłócania ładu i porządku publicznego, szczególnie koledzy wystawiają mandaty za spożywanie alkoholu w miejscach publicznych.
Patrole jednośladowe mają przewagę zarówno nad patrolami pieszymi, jak i w wielu przypadkach samochodowych. Mogą bowiem dotrzeć do interwencji niejednokrotnie o wiele szybciej. Rowery są także cichym środkiem transportu, który zapewnia funkcjonariuszom skrytość podczas patrolu, dając możliwość łatwej obserwacji patrolowanych terenów.
Przez cały czas można korzystać z oferty bezpłatnych badań na obecność wirusa HCV.
Mieszkańcy Płocka i regionu mogą skorzystać z bezpłatnych i kompleksowych testów wykrywających wirusa HCV. Ogólnopolska akcja diagnostyczna została przedłużona do końca 2020 roku.
Od 150 do 250 tysięcy ludzi jest zakażonych wirusem HCV. Wirus HCV jest to wirus hepatotropowy, który w przeciwieństwie do innych wirusów często ma przebieg zakażenia jest taki bezobjawowy. Po ostrej fazie następuje wielomiesięczny, a nawet wieloletni okres bezobjawowego zakażenia, co w konsekwencji może prowadzić do marskości wątroby, a nawet raka wątrobowo-komórkowego.
Co ważne, choroba przez wiele lat może przebiegać bezobjawowo lub powodować objawy podobne do grypy, takie jak zmęczenie czy gorączka. Obecnie istnieją leki, które w 100% eliminują wirusa HCV. Właśnie dlatego ważna jest diagnostyka.
Badanie można wykonać w każdym naszym punkcie pobrań. Jest to badanie bezpłatne. Polega na wykonaniu szybkiego testu, który wykrywa przeciwciała skierowane przeciwko białkom wirusa HCV. W przypadku zakwalifikowania pacjenta do dalszej diagnostyki przysługuje mu także bezpłatna diagnostyka potwierdzenia metodą immunochemiczną, jak również metodą biologii molekularnej.
Badanie jest bezbolesne, a wynik mamy już w 15 minut. Bezpłatny test można wykonać we wszystkich laboratoriach medycznych ALAB. Akcja objęta jest honorowym patronatem prezydenta miasta Płocka Andrzeja Nowakowskiego.
Serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne wydanie informacji.